Cześć, witam Was na kanale Smart Mirka w kolejnym odcinku serii Angielskie Shorty. Dzisiaj zabieram się za czasownik have. Wszystkim znany, tak podejrzewam, podstawowy, ale mający ogromną ilość znaczeń. Zatem zapraszam. Have to jest forma podstawowa tego czasownika. Przybiera on inne formy w zależności od osoby, przy której występuje, i od czasu gramatycznego. Podstawowym znaczeniem czasownika have to jest mieć, posiadać. Na przykład I have a lot of time. Mam dużo czasu.
Standing by.
Houston, I have a bad feeling about this mission.
Albo she has a new car. Ona ma nowy samochód. Albo they have a lot of problems. Mają dużo problemów.
Houston, we have a problem.
W tym znaczeniu posiadać, mieć możemy użyć również czasownika have ze słówkiem got. Have got. To jest jego pełna forma. W takim języku codziennym mówionym zazwyczaj używamy skrótów. Na przykład I've got no time at all. Czyli ja nie mam w ogóle czasu.
I've got the kielbasa you ordered.
Albo he's got brown eyes. On ma brązowe oczy. Have, ale już nie have got, ma też znaczenie robić coś, doświadczać czegoś. I tutaj Wam podam takie przykłady, niezwykle przydatne. Na przykład have a go, spróbować. Have a look, rozejrzeć się.
Well, let's have a look at it.
Have a bath, wykąpać się. Have fun, dobrze się bawić.
Play and have fun now!
Have możemy też użyć zamiast czasowników drink, pić, eat, jeść. Na przykład have breakfast, have lunch, have dinner. Zjeść śniadanie, zjeść obiad, zjeść kolację.
Why don't you just have breakfast in bed?
Have używamy także mówiąc o chorobach, które mamy. Dajmy na to have a cold, być przeziębionym.
Have jest też używany w wyrażeniach w takich sytuacjach codziennych, w wyrażeniach grzecznościowych. Na przykład kiedy prosimy o coś w restauracji czy w sklepie. Dajmy na to: Can I have the bill, please? Czy mogę prosić o rachunek?
Can I have $2?
Na koniec I'll have this. Biorę to. Wezmę to. Słuchajcie, red alert, czyli jak mówić o swoim wieku. Mówimy I am 15 years old, a nie I have 15 years. Pamiętajcie o tym.
Interesting.
To wszystko na dzisiaj. Więcej wyrażeń z czasownikiem have w następnym odcinku. Have a nice day! Cześć!